Dziękuję.
Jeden nie brał w głosowaniu.
Słucham?
Jeden głos nie brał udziału w głosowaniu.
Jeżeli było 12, 2 przeciw, 1 wstrzymujący się przy 15 osobach, to nie ma wstrzymujących. Pan Tadeusz na pewno podnosił rękę, bo widziałam. Oczywiście, że podnosił. A pan, panie Łukaszu, to nawet przed czasem. Pan to jakiś wzrok dobry. Nie? Dobrze, proszę Państwa, zatem w tej chwili przystępujemy do punktu kolejnego: rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego za 2013 rok. Proszę Państwa. I to sprawozdanie finansowe 11 zatem dokładnie. Dobrze, proszę Państwa, zatem w tej chwili jeszcze raz głosowanie dotyczące uchwały.
Ale dlaczego?
No bo przepraszam bardzo, ktoś twierdzi, że tutaj radny pan Łukasz Jarocz twierdzi, że wszystko można.
Ale kto twierdzi? Nie można dwa razy głosować tej samej sprawy, tylko można, jeżeli jest ewidentny jakiś błąd czy naruszenie przepisów, a nie można dwa razy głosować tej samej sprawy.
No jest naruszenie, dlatego że są osoby, które twierdzą, że jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Przeliczenie głosów. Chodzi o przeliczenie głosów.
Ale kto zgłasza tak? Musi formalnie ktoś zgłosić sprzeciw, że źle były policzone głosy. Nie można tak głosować, bo ktoś chce głosować.
O, przepraszam bardzo, było dobrze, więc ja mam wątpliwości i zgłaszam o ponowne przeliczenie głosów. Panie Andrzeju, może pan raczy wrócić?
To już nie można na przerwę wyjść?
Nie.
Był jakiś zakaz ogłoszony.
Dobrze, proszę Państwa, w tej chwili o przeliczenie, zajmiemy się punktem przeliczenia głosów, czyli kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały nr 46.398.2014 Rady Gminy Klembów z dnia 26 czerwca 2014 roku w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego Gminnego Ośrodka Kultury w Klębowie za rok 2013. Proszę o podniesienie ręki.
12. 12. Kto jest przeciw? 2. Kto się wstrzymał? 1.
To pani przewodnicząca nie umie liczyć?
Nie życzę sobie pańskich uwag.
No tak, ale pani zażądała ponownego liczenia głosów.
To nie ja liczę, liczę, żeby mieć pewność.
A co to znaczy nie?
No i nie będę z panem prowadziła dyskusji, bez przesady nie udzieliłam panu głosu.
Tak.
Niech pan zapomni.
Nie będę liczył.
Ale to już jest pański problem. A co się pan tak interesuje? Książkę pan pisze, to pominie ten rozdział. Teraz, proszę Państwa, przejdziemy do punktu kolejnego. Jak się już ubawiliśmy, to przejdziemy do punktu kolejnego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego za 2013 rok. Z tym sprawozdaniem Państwo się zapoznali. Ze sprawozdaniem finansowym za 2013 rok. A zatem w tej chwili, czy mają Państwo pytania dotyczące sprawozdania? Ponieważ przed zatwierdzeniem, przed przyjmowaniem uchwały w sprawie absolutorium będziemy trochę więcej mieli czytania. Natomiast to jest sprawozdanie finansowe. Tu jest sprawozdanie finansowe wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Klembów za 2013 rok. Czy mają Państwo pytania dotyczące sprawozdania finansowego? Nie widzę. A zatem, proszę Państwa, zamykam ten punkt porządku obrad i teraz przejdziemy do przegłosowania. Ponieważ mieli Państwo projekt uchwały otrzymali Państwo w materiałach, omówili Państwo na posiedzeniach komisji, a zatem kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem projektu uchwały nr 46.399.2014 Rady Gminy Klembów z dnia 26 czerwca 2014 roku w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego za 2013 rok, proszę o podniesienie ręki. 11. 11. Dziękuję. Kto jest przeciw? 4. Kto się wstrzymał? 0. A zatem stwierdzam, że sprawozdanie zostało przyjęte. A w tej chwili, proszę Państwa, przystąpimy do kolejnego punktu porządku obrad, które to nie jest przewodniczący.